Recepcjonista.
Receptionist.
Przeliterować nazwisko.
Spell your surname.
Potwierdzać e-mailem.
Confirm by email.
O, jest.
Here we are.
Zarezerwować pokój jednoosobowy.
Book a single room.
Z łazienką.
With an ensuite bathroom.
Zgadza się.
That's right.
Podpisać się.
Sign.
Czy coś jeszcze?
Anything else?
To wszystko.
That's all.
Klucz.
Key.
Piętro.
Floor.
W jakich godzinach?
At what times?
Otwarte.
Be open.
Podawać.
Serve.
Do.
Until. Till.
Wliczone w cenę czegoś.
Included in the price of something.
Około północy.
Around midnight.
A w innych porach dnia.
And at other times.
Dzwonić po kogoś.
Ring for somebody.
Obsługa hotelowa.
Room service.
O jakiejkolwiek porze.
At any time.
Winda.
Lift.
Tuż za.
Just behind.
Na prawo.
To your right.
Cokolwiek.
Anything at all.
Witamy w Lingo. Angielski. Raz a dobrze. Jeśli chcesz, pomożemy ci szybko nauczyć się języka angielskiego.